Panie i panowie, mamy nowego mistrza i starego mistrza. Hegemonia trwa, hegemonia trwa! Panie i panowie, chodźcie tutaj, chodźcie wszyscy, chodźcie tutaj wszyscy, chodźcie tutaj wszyscy. Wielkie gratulacje, gdzie jest kapitan? Zacznę od kapitana tradycyjnie, Tomek, chodź tutaj. Składam gratulacje, to jak to się mówi, hegemonia trwa. Macie kolejny tytuł, Kuk grał dwa razy, Tylicz dwa razy, raz, ale to już jest, że tak powiem, jedna drużyna. Tomek, wielkie gratulacje.
Dzięki, dzięki. Powiem tylko jedno. Kto wygrał? Kto? Kto?
Zapraszamy, braciszek, Mariusz, chodź, jesteś pod ręką, to chodź. Kurczę, gracie fantastyczne mecze, trzeba powiedzieć. Naprawdę pokonaliście dzisiaj świetnie dysponowany dom weselny Sylwia.
No, dziękuję chłopakom za walkę, dobrze grali, postawili się, także poziom był wysoki. Jeszcze raz dziękuję chłopakom i organizatorom.
Gratulacje, gratulacje. Andrzejek, chodź. Strzeliłeś znowu w decydującym momencie gola, trzeba powiedzieć, jak rok temu z Gold Teamem, tak dzisiaj po dośrodkowaniu Maćka Sroki wyprowadzasz drużynę na remis 3-3, który już wam dawał, że tak powiem, to mistrzostwo. Potem dopiliście swojego. Gratulacje.
No dzięki śliczne. Mecz trochę się nie układał po naszej myśli, ale skończyło się zajebiście, wygraliśmy to, także cieszę się bardzo, cieszę się, że udało się strzelić tą bramkę na 3-3 i poszło, bo tak to no było ciężko, ale oczywiście zwyciężyliśmy.
Gratulacje, gratulacje. Idziemy dalej, idziemy dalej, chodź. Rafał, Rafał, jest taka piosenka, nie ma mocnych na Mariolę, ale nie ma mocnych na Tylicza.
Nie ma mocnych. Jak się okazało, udało się po raz trzeci. I co mogę powiedzieć? Mecz bardzo ciężki, mega ciężki, już chyba najcięższy z tych wszystkich. Co prawda w tamtym roku, nie, 2 lata temu też mieliśmy także w ostatniej kolejce, no ale ten mecz z tą naszą drużyną, naszym utrapieniem, ale na szczęście się udało. Cieszy to tym bardziej, że cały czas goniliśmy wynik, nie było tak, że mamy wynik i tylko bronimy, więc goniliśmy ten wynik, goniliśmy i wygoniliśmy.
Gratulacje, gratulacje, gratulacje. Kto jeszcze nie był bramkarz? Chodź, Kuba, chodź do ciebie też, chodźcie, chodźcie. Chodź, kurczę, chodź, bramkarz, już wstąpiłeś do tego zespołu i popatrzcie od razu sukcesy, ale dzisiaj twoja postawa też nieodzowna. 3 gole puszczone, ale też nie twoje, że tak powiem, winy, ale trzeba powiedzieć, że dzisiaj wyciągnęliście wszystko, co najlepsze, żeby ten mecz wygrać.
No, walczyliśmy do końca cały czas, no, wpadły trzy bramki. Starałem się pomóc chłopakom, jak tylko mogłem. No, czasem coś wpadnie do bramki, no, nie jesteśmy w stanie wszystkiego wyłapać.
Dokładnie, gratulacje za postawę. Kto jeszcze nie był? Krzysiu Tomczak.
Krzysiu Tomczak. Krzysiu, ja już przygotowywałem tutaj taką przedmowę, że będziemy tu mówić o zwycięskim remisie w 73 roku Polska na Wembley, a tutaj w końcu strzelacie na 4-3, pokazujecie pieruński charakter.
Ciężki mecz, jak było widać z przebiegu meczu. Szacunek dla rywala, postawił ciężką poprzeczkę. Wygrywamy trzeci raz z rzędu ligę. Cieszymy się, jesteśmy ogromnie zadowoleni. Przygotowujemy się teraz do Orlika. Czekam na fetę. I cóż, gratuluję drużynie, całemu zespołowi. Pozdrawiam, Gudzia, to dla ciebie, kocham.
No pięknie, pięknie, ja też pozdrawiam, chociaż może nie wiem, czy mnie zna, czy mnie nie zna. Musi mnie poznać, dokładnie. Szafa, chodź tutaj, wielki nieobecny, Szafa, kurczę blade.
No, byłem duchem.
Słuchaj, kolego, wracasz na ligę, dzisiaj wynik piękny bez ciebie, ale z tobą, bo ty byłeś częścią tego zespołu i dzisiaj siedziałeś na ławce i trzeba powiedzieć, że na Orlika czekamy na ciebie. Chociaż nie wiem, czy będzie tak łatwo, ale szafa.
Będzie ciężko, ale... No nie, no staram się teraz wszystko robić, żeby wrócić i rehabilitacja, dużo ćwiczę i z chłopakami jestem na bieżąco, także... Kokosz mi obiecał, jak kontuzji doznałem, że wygrają dla mnie. Kokosz mi obiecał, bo ja Kokoszowi obiecałem, jak było w tamtym roku, jak miał rękę złamaną. Ja dotrzymałem słowa, on też dotrzymał.
I to jest atmosfera, panowie, Team Spirit, nie ten alkoholowy, ale to też trzeba, ale to jest Team Spirit, Kuba.
Tak, to jest ten spirit.
Team Spirit, ściana, ściana na obronie z Rafałem Pieńko, nie ma się co oszukiwać. Kuba, dzisiaj wyprowadzasz jako obrońca zespół też z opresji.
No nie wiem, udało się gdzieś tam. Chociaż dwóch karnych nie trafiłem, więc się nie udało.
Nie, to się nie udało.
No nie wiem, różnie bywa. Jeśli tak to widzieli z boku, że gdzieś tam pomogłem i wyjść z opresji, to fajnie.
Kapitalny mecz. Trzeba powiedzieć, że to tak chodziło z lewej do prawej, z lewej do prawej, aż mnie kręgi szyjne bolą, bo ta głowa cały czas chodziła. I Sylwia zasłużyła dzisiaj na oklaski, a wy to już w ogóle na aplauz.
Jak najbardziej Sylwia zasłużyła, bo cały mecz ją goniliśmy. Ciężko było bardzo. No ale nie poddaliśmy się. Z 3-1 wracamy na 4-3. Ładny comeback.
Piękny comeback.
Emocje od bezliku tutaj chyba było i na trybunach i nie wiem, i nawet Sandecja została, nie wiem czy Gold Team nie, ale no każdy chyba żył tym meczem, przeżywał, cieszył się.
Ale to cieszę, że o 21:30 tyle ludzi przyszło.
No emocje gwarantowane były chyba, nie?
Prowadź do szatni.
My i Sylwia to...
To w ogóle emocje, emocje gwarantowane. Zapraszam pana operatora, Kuba, prowadź. Idziemy jeszcze potem. Rafał Pieńko nie udzielił mi jeszcze wywiadu, nie możemy ominąć, prawda? Zaraz go złapiemy. Proszę bardzo, gdzie ta wasza szatnia?
Wiesz, że nie wiem? Chyba ostatnia. Idzie, było ciężko, ale
Trzy razy z rzędu. Mistrzostwo, masakra.
oby już tego nikt nie powtórzył.
<laughs> Będzie ciężko. Nie odpuszczę. Maciek Sroka, Rafał Pieńko. Panowie, uciekacie, a ja przychodzę. Tamci już byli. Maciek, posuń tyłek. Gratulacje, szczególnie utkwiła mi twoja asysta do Andrzeja i w ogóle całe spotkanie, trzeba powiedzieć, szapoba.
No udało się nam, jest trzeci raz z rzędu mistrzostwo, no nic. Trzeba się przygotować na Orlika i historia, jak to chłopaki mówią.
Pięknie, pięknie. Na Orliku będzie podobnie?
O, oby, oby. Mamy taką nadzieję.
Tego życzę, bo niesamowity zespół. Rafał już świętuje. Posuń tyłek.
Rafał, normalnie powiem ci szczerze, że sezon twój to jest coś po prostu niesamowitego. A obrona twoja to jest tak szczelna, jak nie wiem, jak gumki Durexa.
Gumki Durexa <laughs> nie są aż takie szczelne chyba, ale nie, tak poważnie to, no co, fajnie zagraliśmy, znowu zespołowo, znowu te trzy karne dzisiaj, nie wiem, dobrze liczyłeś. No to przecież jeden gościu nie robi, wiadomo, no tam był jeden faul na głowie, ale dwa przedłużane, cała drużyna, znowu bramki, każdy gdzieś z tyłu, Andrzej z przodu ktoś. No całe praktycznie podsumowanie sezonu, wszyscy walka do końca, tak jak mówisz, gdzieś tam może i szczelna obrona, chociaż to dzięki przede wszystkim wujkowi, Andrzejowi na bramce. No i mamy trzecią koronę, trzecią z rzędu.
Fantastyczna ekipa. To się naprawdę zdarza. 3 razy mistrzostwo. Był ktoś jeszcze ominięty, czy nie? Panowie, no to ładnie, musicie się pożegnać z nami tutaj, z widzami, coś zaśpiewać ładnie. Proszę bardzo, zachęcam was. Proszę bardzo. To ja zacznę. Kto wygrał mecz? A kto wygrał ligę? Kto trzeci raz z rzędu? Do boju, do boju. Brawo. Brawo panowie. 16 marca będziecie świętować. My przechodzimy. Obaj dokładnie. Panowie, dziękuję, gratulacje i idziemy. Idziemy do naszego przedsionka. Za rok też wygracie, tak? Idziemy do naszego ulubionego przedsionka. Jeszcze parę kroczków. W następnym też. Panie i panowie, w takim humorzystym scenariuszu kończymy dzisiaj El-Kag Ligę Futsalu. Z jednej strony smutek, bo się rozstajemy, ale na niedługo, bo na 4 tygodnie, bo Sufiks Liga już lada moment. Mistrz jest tylko jeden, taka prawda. Kugraf 2 lata z rzędu, Tylicz trzeci rok z rzędu, ale to jest przecież jeden zespół. Wielkie gratulacje dla Domu Weselnego Sylwia Szapoba. Dziękuję, pozdrawiam.